Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja już dzisiaj w takiej letniej, wiosennej stylizacji, ale mam za to bamboszki świąteczne.
I metkę z tyłu.
I metkę z tyłu. Bo dopiero otworzyłam z paczki. Zamówiłam ostatnio we vlogu, jadłam zupę kimchi i teraz mówię, nie, znowu muszę ją zjeść, także zamówiłam zupę kimchi.
Co masz? No nie, ale Halina, no zlinczuj ty się.
Kilka dni temu zamówiłam dwie tacki takich wafelków, bo wiedziałam, że przyjeżdża moja teściowa Nikola. Ja mówię, dobra, będą sobie takie wafelki leżały na talerzu. Nikola na pewno z chęcią zje. Ani jeden nie został do ich przyjazdu. I teraz znowu zamówiłam i pamiętam, jak moja babcia jak żyła, to robiła te wafelki z różnymi pysznymi tymi kremami w środku. Z takim kremem szampańskim, czekoladowym. No po prostu to był taki obłęd. Teraz muszę to po prostu jeść, czasami sobie zamawiać. Cholera z moją dietą.
Nic się nie wypowiem, bo jak się coś wypowiem, to znowu będzie na mnie, że cię ograniczam. To jest taka zupa, że ja mogę, jest cały garnek taki, a ja mogę zjeść jednorazowo z 5 łyżek.
Łyżką, łyżką. Bo ty nie umiesz, ja ci powiem, ty nie umiesz jeść ostrej zupy. Wiesz, jak się je ostre? Przede wszystkim chwilę trzeba odczekać.
Ja wiem, bo jadłem chipsa.
<laughs> Jesz zupę, to nie możesz czuć tak smaku, że tak wąchać, tylko tak jakby zatykasz nos tutaj i wtedy możesz ostre jeść. Ja dzięki temu sposobowi wpierniczam cały czas ostre rzeczy, bo normalnie by mnie paliło.
Czyli tak robiąc tak, nie czujesz smaku, tak?
Dopiero po chwili puszczasz ten smak sobie w buzi.
Dopiero zaczynasz oddychać później.
Zaczynasz oddychać i po chwili czujesz smak. Pokażę wam, jak to się robi. Bierzecie gorącą zupę, bardzo, bardzo ostrą. Teraz zatykacie nos. Połykacie. No. I teraz czuć smak.
A później, drodzy widzowie, boli was brzuch, wyrostek, martwicie się o swoje zdrowie, ale ostre jedzonko jest przepyszne. To jest zawsze to samo. Cukiereczki, cukiereczki, a później zwała na łóżku.
Spanko.
Tak to jest. Trzeba o zdrowie dbać. Zobacz, mąż idzie na trening. A ty co? Jak niunia. Wstawaj, Leniu! Wstawaj, Leniu!
Zjem jeszcze jednego wafelka.
<laughs> Nie! Nie, absolutnie. Bierz te swoje wełniane skarpety na nogi, znaczy na ziemię. Raz, dwa. Wstajemy, za ucho cię wytarę. Metkę tą zerwij przede wszystkim, a nie będziesz pół dnia z metką chodzić. Wstawaj, Leniu! Rączka?
Piąteczka.
Nie, nie, rączka, rączka. Rączka! I wstawamy! O, widzisz jak fajnie? Lepiej z takiej perspektywy, prawda?
Bardzo.
Jeżyki chowam, wafelki chowam. Dzięki!
Weź oddaj to.
Nie, nie, nie. Chcesz jednego?
Wafelka.
Chcesz?
No.
To jak opowiesz wierszyk.
Dobra.
Tylko ładny, niewymyślny jakiś.
Jestem sobie przedszkolaczek, nie grymaszę i nie płaczę, na bębenku marsza gram, ram, pam, pam, ram, pam, pam. Daj wafelka.
<laughs> Dobra, jednego. Ale już nie zwałuj, dobra? Już nie zwałuj, proszę cię.
Baw się dobrze.
Do przedszkola chodzę z workiem, mam fartuszek z muchomorkiem.
Muszę sobie zrobić kawę, bo dzisiaj naprawdę ja się nie mogę w ogóle obudzić. Ze mną jest tak, że raz kawa wystrzeli mnie dobrze, a raz za dobrze, więc ja ogólnie kawę piję raz na jakiś czas. Bo ja tego chyba Wam nigdy nie mówiłam, natomiast jako dziecko zostałam <laughs> skierowana na badania psychologiczne pod kątem ADHD. Ja byłam bardzo pobudzonym dzieckiem, wszędzie było mnie pełno, byłam takim żywym dzieckiem po prostu. Bardzo ciężko było mi się skupić w szkole. Jak tylko siadałam już w ławce, to już chciałam coś rozrabiać, byleby się nie uczyć i zawsze namawiałam innych, żeby coś <laughs> nabroić w klasie. Co do samego ADHD to mi nie wyszło, ale było blisko, było na pograniczu. A już później w wieku nastoletnim zaczęłam być bardziej spokojna i taka jestem teraz. Czasami mam takie momenty, że gdzieś mi tam odwala i jestem bardzo taka żywa, a czasami zasypiam, więc wtedy kawa, ale tak jak mówię, nie mogę przeginać z kawą, <laughs> żeby właśnie nie odpalił się ten mód rozrabiaki. Tak sobie dyskutuję tutaj z widzami na YouTubie o tym, że jako małe dziecko byłam nadpobudliwym dzieckiem i czy teraz zrobiłam progres?
O. To znaczy progres, powiem Ci, że ja to zauważyłam bardzo mocno w wieku, jak byłaś nastolatką, że to się zmieniło. Bo jak byłaś dzieckiem, to faktycznie po prostu roznosiłaś dom. To było.
Ale powiedz mi, jak to jest możliwe, że mi nie stwierdzono tego ADHD?
No nie miałaś stwierdzonego ADHD, ale miałaś stwierdzoną nadpobudliwość psychoruchową. Widocznie się nie zmieściłaś w jakichś, wiesz, parametrach ADHD, ale naprawdę kilkakrotnie byłam z tobą na badaniach i to było już w pierwszej klasie szkoły podstawowej. Później jak się przeprowadziłyśmy do Krakowa, to też. W Zakopanem też byłaś. No cały czas to było gdzieś tam wyciągane, że nauczyciel...
W każdej szkole, jak tylko zmieniałyśmy szkołę, to byłam wysyłana na badania.
A dlaczego? Dlatego, że ty nie umiałaś usiedzieć w ławce. Byłaś dzieckiem, które po prostu nie mogło usiedzieć te 45 minut. No i nauczyciele to widzieli, że ty byłaś wszędzie, pod ławką, za ławką, w oknie, wszędzie. Po prostu, wiesz, zaczepiałaś się.
Dlatego mam teraz energię, żeby nagrywać i tworzyć rzeczy na YouTubie, prawda?
Tak, ale powiem ci, że też wtedy, jak ja chodziłam na te badania z tobą, to te panie psycholożki, które cię badały, mówiły do mnie, wie pani co, jest taka nadzieja, że to się zmieni w okresie dojrzewania. I ja tak mówię, dobrze, Boże, żeby to się coś tam trochę uspokoiło.
I pamiętam, że jak się przeprowadziłyśmy do Krakowa z powrotem, jak już poszłaś do drugiej klasy gimnazjum, to przyszła do nas twoja była opiekunka Ines. I Ines siedziała z nami przy stole, ty siedziałaś też, rozmawiałyśmy, po czym ty powiedziałaś, dobra, to ja już idę do swojego pokoju i poszłaś. I Ines wtedy do mnie powiedziała, Aga, ja po prostu nie wierzę, jak ona się zmieniła, przecież kiedyś ona by nam nie dała tutaj w ogóle porozmawiać. A Ines była też po studiach pedagogicznych i po resocjalizacji, więc miała takie duże jakby wglądy i doświadczenie w tym.
Doświadczenie.
Wtedy już była chyba psychoterapeutką też i po prostu ona mówi, nie, to jest w ogóle niemożliwe, że Angelika się tak zmieniła.
Także jest nadzieja, kochane, jeżeli wasze dzieci są...
Tak, tak.
Jak to jest nadpobudliwość ruchowa?
Psychoruchowa. <laughs>
Psychoruchowa. Jest nadzieja.
Tak. Jest duża nadzieja, ja absolutnie potwierdzam, że to się zmieniło i w tej chwili to jest wręcz pozytywne, bo ty masz taką fajną energię teraz. Ja w tej chwili akurat jak jestem sobą, to się czuję bardzo dobrze. <laughs> Kiedyś się czułam często zmęczona. <laughs> A teraz po prostu wnosisz gdzieś tak do mojego życia taką fajną energię radości, takiego właśnie dziecka, ale takiego już, wiesz, radosnego, zrównoważonego dziecka.
No widzisz. Czyli warto było się przemęczyć.
No, zawsze warto. <laughs> Zawsze. Chociaż naprawdę nie było to łatwe i nie wiem, czy pamiętasz, jak ciocia Krysia nasza, która mieszkała blisko nas w Nysie, która czasami z tobą odrabiała też lekcje. Ciocia była emerytowaną nauczycielką w klasach 1-3 i ciocia mówiła, Agnieszko, ja tylu uczniów miałam, ja po prostu tyle dzieci, ale mówi, no czegoś takiego to ja dawno nie widziałam, <laughs> żeby dziecko było tak oporne.
1-3. Ja byłam bardzo oporna, no to prawda, na wiedzę i na naukę.
I tak strasznie. Tak, i ja czasami ciocia, weź jej wytłumacz, matematyka czy coś i ciocia mówiła, Boże, ja mówię, ja wychodziłam z siebie, ja nie wiedziałam, co zrobić, żeby ją po prostu tego nauczyć.
Nie da się.
Ja to w ogóle wysiadałam.
Brzmi to strasznie, ale widać było, że to jest dusza artystyczna, a nie matematyczna.
<laughs> Ty byłaś najbardziej duszą sportową w tamtych czasach.
O, co się zepsuło?
Nie, no właśnie, coś się zepsuło, bo byłaś bardzo mocno w sporcie, świetnie biegałaś. Nie wiem, czy pamiętasz, w Krakowie w szkole biegałaś z wyższymi klasami, bo po prostu w twojej klasie nie było ci, no z kim biegać. <laughs> Nie było jakby osoby, która by ci dorównała.
To prawda.
I pamiętasz, jak mieszkałaś też w Zakopanem, to był taki pomysł, żebyś poszła do szkoły sportowej, ale jakoś nie bardzo chciałaś.
Był taki pomysł. Pomimo tego, że mam dużo ozdób wielkanocnych już w domu i praktycznie całe mieszkanie jest przeozdobione, to cały czas szukam sobie jakiegoś jeszcze małego elementu dekoracyjnego i na Allegro znalazłam rewelacyjnego królika. Dwa króliki w sumie, to jest taki zestaw, które wyciągają się na takich nogach i stwierdziłam, że świetnie byłoby postawić Jednego z jednej strony w pokoju Charlie przy łóżeczku i drugiego z drugiej. Takich dwóch wielkanocnych żołnierzy pilnujących łóżeczka. Chciałabym je teraz zamówić i zrobię to za pomocą serwisu Letyshops. Jak wiecie, ja z Letyshops współpracuję już od bardzo dawna, także jest to sprawdzona strona. Letyshops jest to platforma internetowa, która współpracuje z wieloma znanymi sklepami, oferując właśnie cashback. Cashback to są realne pieniądze, to nie jest żadna zniżka, to nie jest żaden voucher, tylko realne pieniądze, które później zostają zwrócone albo na Wasze konto bankowe, albo na PayPal, bądź na pomoc Ukrainie. Jestem już na stronie Letyshops i tutaj jest, słuchajcie, ponad 2600 sklepów z cashbackiem i to są naprawdę bardzo popularne sklepy, zazwyczaj te, w których robimy zakupy. A mi zależy na Allegro, bo ten królik, który wybrałam, jest właśnie z Allegro i tutaj mamy trzykrotnie powiększony cashback, także klikamy sobie w sklep, z którego chcemy skorzystać. Tutaj przekierowuje nas dalej. Przejdź do sklepu i już jesteśmy na stronie Allegro. No nie mówcie, że nie jest słodki. One są dwa do kompletu. Są też w różnych kolorach. Mi się akurat podobają takie z elementami różu. I te króliki kosztują 380 zł. One mają 100 cm, także naprawdę fajnie będą się prezentowały w pokoiku dziecięcym. Klikamy dodaj do koszyka. Jak widzicie, tutaj się właśnie pokazują też te inne kolory. Idź do koszyka. I naprawdę warto, słuchajcie, polować tutaj na stronie, dlatego że te cashbacki co chwilę zostają powiększone. I to w przeróżnych sklepach realizujemy płatność i ten cashback zostaje automatycznie sam naliczony na nasze konto. I ja tak na przykładzie właśnie tych królików obliczę Wam, jaki to będzie cashback. 380 minus 4,35% to jest 16 zł 53 grosze. Także zobaczcie, czym wyższa kwota, oczywiście tym większy będzie cashback, ale tak czy siak robimy zakupy, używamy tych sklepów i dodatkowo po prostu możemy zaoszczędzić sobie pieniążki. Także ja Was do tego bardzo zachęcam. My z Luką bardzo często korzystamy też z cashbacku i z Letyshops, jeżeli kupujemy loty. Link do Letyshops oraz do rejestracji zostawiam Wam w opisie i tak jak mówiłam, ja już z Letyshops współpracuję od lat, także jest to sprawdzona strona, sprawdzony serwis i sprawdzone zaoszczędzenie pieniędzy. Ja mam naprawdę sporo tych skarpet takich góralskich, ciepłych, a te są wyjątkowe, bo przywiozłam je z Nowego Jorku. Chyba kupiłam je wtedy w Targecie, bodajże za $10, ale są takie piękne, białe, z takimi błyszczącymi cekinami. Ktoś ostatnio mi napisał, że bałby się przechodzić noc obok takiego królika. On jest taki pogodny, zobaczcie. Milutki. Dzięki.
Dzięki, dzięki, dzięki. Robię pyszne jedzonko. Wpadłam na pomysł. Kochani, krewetki, mango, awokado, cebulę mam chyba w szafce. Mam cebula i robimy pyszne jedzonko. Robię taką sałatkę trochę jak ceviche, tylko ceviche to jest sałatka z surową rybą, ale gotowaną przez cytrynę albo limonkę. A ja będę miała już zrobioną, podsmażoną krewetkę, awokado, mango, co tam jeszcze? Cebulka i jalapeno, troszeczkę?
Troszkę, błagam, troszeczkę.
Troszeczkę. Także taka bardzo fajna, świeża, ale zdrowa i pożywna sałatka. I jak Charlie wróci do domu, to na pewno też będzie z chęcią ją jadła, bo ona jest taka słodka przez to mango, nie? Taka naprawdę...
Czemu nie pytasz? Przecież ja jeszcze nie jadłem. Czy jadłem taką?
Jak nie? To jest tak samo jak ceviche, tylko że zamiast łososia surowego to krewetka.
No tak, ale takie nie jedliśmy jeszcze, nie?
Nie. Dzisiaj będzie pierwszy raz. Poodrywałam już ogonki z krewetek, teraz zaleję je oliwą. Do tego dodam oczywiście pieprz, sól i zrobię je takie po prostu sauté. Nie będę dodawała tutaj żadnych sosów, nie wiadomo czego. Wrzucam krewetki. I to są potrzebne składniki do przygotowania właśnie tej sałatki. Tutaj studzę krewetki, bo ta sałatka w ogóle właśnie powinna być podawana na chłodno, więc one się tutaj studzą. Mam pokrojone mango, mam pokrojone awokado, mam tutaj pokrojoną cebulkę, sól, pieprz, żeby jeszcze dodać i wszystko na koniec skropię limonką.
Where it was needed. Claimed in blackest night, cloistered in injustice, yeah. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same.
Dobrze wygląda?
Hell yeah, no.
Wiesz co, pierwszy raz ją robię, więc ja nie wiem ile, jakie proporcje, ale wygląda dobrze, nie?
Najwięcej krewetek na pewno. Tak, bardzo dobrze. Pycha.
The swallows will be here by dawn.
Krewetka, mango, awokado, trzy składniki, które najbardziej lubisz.
To.
Lubisz? To proszę wcinać.
Wszystko. I to, i to robię.
Sićko lubisz?
I to robię, lubię.
No to wcinaj.
Trochę kwaśne, mama.
Jakie kwaśne, jak jeszcze nie spróbowałaś? <laughs> Dobre? Bo to limonką skropione.
Mama, kwaśne.
Ale ty lubisz kwaśne.
Tak.
Jest klawetka. Lubię mama.
No to się cieszę, to wcinaj. Buziaczek.
To są jakie wująci.
Słoneczko jakie, nie? Wychodzi.
Uratować cię? Na pewno?
Nie.
Mama nie chce puścić?
Oj.
Charlie, dawaj, gilaj mamę. Gilaj mamę. A, widzisz? Widzisz, przyszła kryska na matyska. No dobrze, mamy ją, mamy ją. I buziakaj teraz, buzi dawaj, szybko, mocno buzi. Dobrze.
Przestań mnie gilgotać, Luka.
I Charlie, i teraz tak, teraz zrób jej. O tego, no dawaj. A, widzisz, mama? Co, cwaniara jesteś, a tatuś pomógł córce.
Co wy mi robicie?
Daj mi się.
Dajcie żyć! Au!
Ale kolano weszło, ojoj, oj, ojoj, oj, ależ kolano weszło, słyszałem. Już, całujemy, przytulamy mamę. O, jeszcze raz. Jeszcze raz przytulaj, no.
Jak byłam mała, to tak uwielbiałam się wygłupiać i męczyć wszystkich.
Pocałuj, pocałuj mamcie, no. O.
Dobre zakończenie walki.
Charlie, pamiętaj, jak coś, to wołaj tatę.
Dobra.
A patrz, jaki od razu spuszcza z tonu, zobacz, nie? Cwaniara.
<laughs> Jak po ciężkiej walce. Oczy rozmazane, włosy roztrzepane.
And when we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt.
O tak. Brawo. Zobacz, jak super sobie poradziłaś. Wlałam sobie do wanny ten olejek z Kneippa i powiem Wam, że tak się zraziłam ostatnio do tych kuli z Lusha. Praktycznie po każdej swędzi mnie ciało i ostatnio wstawiłam to na Instagrama i bardzo dużo dziewczyn napisało, że je również, więc możliwe, że tam coś w tych kulach jest takiego, co po prostu uczula niektóre dziewczyny. Nie mam zielonego pojęcia, natomiast ten płyn i wszystkie płyny z Kneippa są niezawodne, nigdy mnie ciało nie swędzi i pięknie pachną. Zobaczcie, jak w ogóle woda wygląda, a wlałam odrobinę. Taka butelka starcza naprawdę na bardzo długo, ale nie wiem, czy pamiętacie, jak kiedyś u mnie na wannie stały takie duże butelki i tam się też lało do zakrętki ten płyn i one były też o przeróżnych zapachach, kolorach i były tak intensywne, także chyba powoli wrócę sobie do tych płynów, ale też bardzo fajne są kule z Organic, więc też je spróbuję teraz sobie zamówić i przetestuję, bo może nie wiem, coś z moim ciałem się stało, że mnie tak coś swędzi, chociaż no tak jak mówię, po tym płynie absolutnie nic mi się nie dzieje. A zapach, o Boże, jak to pachnie. Tak intensywnie. Dobranoc, kochani, żegnam się już z Wami, idę sobie spać. Dzisiaj był taki bardzo, bardzo luźny dzień. Poobijałam się trochę w domu, jutro mam dużo pracy, także cieszę się, że dzisiaj mogłam z takiego dnia skorzystać. Przy okazji coś Wam ponagrywałam.
Kończę już tą moją kąpielą i widzimy się w kolejnym vlogu. Dobranoc!